Dziś na RaPaPa czeka Was niesamowity challenge, w którym nasze bohaterki będą dekorować ogromne i bardzo smaczne torty. Zostań z nami, bo będzie wesoło.
Let's go!
Sprawdźmy, kto będzie pierwszy. Wygrywam. Dobra, zaczynam. Co za szczęście. Będę dekorować tort moimi ulubionymi ciasteczkami. Jane, twoja kolej. Tak jest. Ekstra, ja też mam ogromne szczęście. W końcu dostałam kokosa. Uwielbiam wiórki kokosowe i mleczko. Ale i tak to ja będę pierwsza dekorować. Już mam świetny pomysł. Wystarczy, że zgrabnie i symetrycznie obłożę tort biszkoptami.
Mm.
Wygląda nierealnie pysznie. Sprawdźmy, czy tak jest. To jest smaczniejsze niż myślałam.
Mm.
Jane, a ty co tak siedzisz? Swój tort zamierzam udekorować kokosem, ale nie pomyślałam, jak go otworzę. Może uda mi się to zrobić rękami. No dalej! Otwórz się, głupi kokos. Może chociaż moja spinka do włosów mi pomoże. Są skuteczniejsze sposoby. Aj! Uderzenie głową też jest bezużyteczne. Może po prostu nim rzucisz? To może pomóc. Co ty zrobiłaś? Zniszczyłaś moje ciasto. Jak mam to teraz zjeść? Ale w końcu dotarłam do wnętrza kokosa. Teraz mogę go zetrzeć bezpośrednio na tort. Ty będziesz miała tort, a ja coś takiego? Nie, a masz. Samantha, co ty robisz? Nie najadłam się, więc to też jest moje ciasto. Tym razem ja będę pierwsza. Nie masz nic przeciwko, prawda? No nieźle, uwielbiam kukurydzę. Można z niej zrobić coś ciekawego.
Mm.
Ej, to nie fair! Nie da się wymyślić nic ciekawego z ostrymi, paskudnymi sosami. Tylko mnie się tym razem poszczęściło. Patrz, jak dekoruję swój tort i możesz mi zazdrościć.
Uh-huh.
Wiedz, że to jest pyszne. Okazuje się, że mała kukurydza jest taka słodka. Pyszności. Rzeczywiście widzę to. A czemu ty tak siedzisz? Zajmij się ostrymi sosami. Aż dym z nich idzie, nawet mają ostry zapach. Nie dodam zbyt wiele tego sosu. Wezmę troszeczkę każdego. Wyszedł mi całkiem fajny emotikon.
Pozostało tylko troszeczkę go poprawić. Tadam! Super! Ale teraz tego fajnego emotikonka trzeba zjeść. Ech, wiem.
Hmm.
Aj! Co za horror! Ja płonę! Aj! Co to ma wspólnego ze mną? Odwróć się! Chociaż dzięki tobie kukurydza zamienia się w popcorn. To niesamowite! Mój tort się spalił. Może tak będzie najlepiej. Zjedzmy razem mój. Smacznego.
Okay.
Zobaczmy, co tym razem nam się trafi. Wow, to arbuz. Już przewiduję, jak pyszne będzie ciasto arbuzowe. Teraz moja kolej na wciśnięcie przycisku. Ojej, najbardziej na świecie boję się żywych raków. A teraz muszę je zjeść. Co za masakra. Jane, ty pierwsza. Z chęcią. Przede mną smak lata. Chodzi mi oczywiście o moje arbuzowe ciasto. To jest po prostu nierealnie pyszne.
Wow.
Palce lizać. Co za uczta. Czy ja też mogę spróbować? Chcesz spróbować? No dobra, proszę.
Okay.
Skórki są twoje.
No!
Chciwuska, chciałam tortu. Przecież masz własny. Ale moja dekoracja jest żywa. Te raki się ruszają. Dobra, tylko trzeba je najpierw rozłożyć na cieście.
Okay. Uh-huh.
Chociaż mam lepszy pomysł. Ponieważ jestem królową raków, moglibyście, moje drogie raczki, dokonać ataku na Jane? A ja w zamian oszczędzę wasze życie.
Let's go!
No to naprzód! Do boju! Mój plan działa! Aj! Skąd się wzięły te raki? Samantha, ogarnij tych swoich wojowników! Jane, powinnaś z nimi walczyć, a nie jeść arbuza. Jest! Mój plan rozbrojenia raków też zadziałał. Ale jak to? Nie tak miało być. A to jeszcze nie wszystko. A masz, Samantha. Super!
No!
Powinnaś zobaczyć swoją minę. A tak przy okazji, ciasto wygląda na tobie naprawdę dobrze. Mam nadzieję, że tym razem znowu mi się poszczęści. O tak, jadłam już kilka pysznych syropowych smakołyków.
Hey! Okay.
Ja też mam szczęście, bo dostałam marchewki, które po prostu uwielbiam.
Hey!
Ja pierwsza dekoruję tort. Te syropy pomogą mi narysować coś fajnego. To urocze. Pięknie i pysznie.
Hmm.
Wyszło rewelacyjnie. No to próbuję. Muszę przyznać, że to najpyszniejsze ciasto, jakie kiedykolwiek jadłam. To jest po prostu nierealnie dobre. Połączenie kwaśnego i słodkiego sprawia mi ogromną radość. Oj, chociaż kwaśnego jest troszeczkę za dużo. Jane, co się z tobą dzieje? Dobra, chyba się wygłupia. Pora udekorować tort moimi małymi marchewkami. Więc do dzieła. To będzie pyszne i na pewno nie kwaśne. No to próbuję. Rewelacja. Czuję się jak prawdziwy króliczek. Oj, i to w dosłownym tego słowa znaczeniu. Uff, chyba nic mi nie jest. Samantha, co ci się stało? Co za słodziak? Zmieniłaś się w uroczego króliczka. Nie martw się, zajmę się tobą. Jaka jesteś puszysta. Więcej zabawnych, pysznych i oryginalnych challenge znajdziesz na RaPaPa. Subskrybuj kanał, aby mieć pewność, że nic cię nie ominie. Na razie, pa pa!